Jak tam, co się z tobą dzieje?
Najebałem się chyba.
No bo teraz będę. Siemano, maleńka. Przepraszam, pani jest od kurtek?
Menadżerka jak coś.
A, menadżerka klubu, jasne. Miło panią poznać. Podoba mi się pani zaangażowanie w rozwój klubu. Niby menadżerka, właścicielka, jednak potrafi pani ściągnąć się za zwykłą pracę. Ech. No nic, nie próbuje ten, kto nie udaje mu się. Dobra, nie, spierdalam stąd. Ja nawet dzisiaj próbowałem, prawie z jedną pogadałem dzisiaj i patrzyła w moją stronę.
Może na chama trzeba tutaj w Los Santos po prostu podejść, złapać za dupę, powiedzieć kibel jest tam, idziesz czy nie. Może my za bardzo romantycznie podchodzimy.
Czy co, myślisz, żeby spróbować tak wjechać na chama teraz? Dobra, może teraz spróbuję.
O kurwa, nie mogę się zżygać.
Siemano, fajny tatuaż. Ciągniesz buta.
Blisko, <laughs> blisko, blisko.
Nie wiem, a nie wiem, czy jest u mnie tak, ale zawsze jak zaczynam widzę ładną dziewczynę, to zaczynam się niesamowicie stresować i jąkać. Nie mogę tego opanować, zaczynam dygotać i telepać się. Teraz na pewno już nic nie wyrwiemy. O fuj, ja pierdolę. Ja pierdolę, to bo tako leci on teraz. Ale jak to cię wkurwili? Taką maleńką dziewczynkę wkurwili? Czym się zarzuciłaś, malenia?
Weź tą rękę.
A spokojnie, no przecież nie ma się denerwować.
Po prostu jakiś cham do mnie podbiegł i powiedział, może się wyruchacie na tym parkiecie, po czym mu przywaliłam.
Bo <clears throat> mój ziomek powiedział, że... I mówi to wszystkim, że podobno wy lubicie bezpośredniość. Że jak podchodzisz i mówisz, że od razu hono tutaj ten, to wy wtedy... No to działacie, też to działa na was. Tak mi kumpel mówił. I wiesz, no i mówi, żeby spróbować. I warto spróbować, nie? Dobra, 3, 4, może się... Alo? A, już mówiłem, już prawie mówiłem, chciałem powiedzieć do niej poka dupę albo cycę. Już mówiłem, stary, nie? <laughs> Ale spierdoliła.
Kurczę, no ja nie mam w ogóle doświadczenia z kobietami, nie? Wszystkie uciekają ode mnie.
Już mówiłem widzowie, było P już mówione.
Jak mówię,
Twoje dni są ograniczone, Logan!
O, panowie, panowie, spokojnie!
Trzymaj się!
Chuj ci w zadzior, Wojtosie.
O kurwa! Nie, spokojnie, odjechali, odjechali. Postraszyłem ich klamką, od razu powiedziałem, co o nich myślę. Spierdolili w tamtą stronę. <laughs> Co za dzipka tam chodzi? Miło mi cię poznać, jestem Eloży, a to mój bratanek Eddie, Edward.
Cześć.
Nowa jesteś na mieście? Bo powiem ci, że pierwszy raz cię widzę, a tak się składa, że można powiedzieć, że <laughs> żyję tym miastem, jestem tutaj od dziecka i powiem ci, że pierwszy raz widzę taką piękną kobietę tutaj w okolicy.
No rozumiem, no nie wiem, w sumie przyjechałam jakieś 2 tygodnie temu.
A, no właśnie, bo mi się nie rzuciłaś w oczy. <laughs> I czym się na co dzień zajmujesz, koleżanko?
Aktualnie chyba, no w sumie nie chyba, tylko na pewno pracuję jako kurier.
Kurierka, o!
Dorabiam sobie, tak.
Edward też się zajmował właśnie kurierką, nie Eddie?
Kiedyś, bardzo dawno temu. Fajna robota.
Ten. Fajny klub, nie?
Słuchaj, masz może koks ogarnąć? Dużej ilości?
No nie mam, nie mam, nie mam. Niestety nie taką kurierką się zajmuję.
A, okej, jasne, jasne.
A, no, myślałem, że też wozisz coś, wiesz, na boku. Ja tak robiłem.
Nie, nie.
A chcesz kupić gnata?
Raczej też nie.
No okej.
Okej. No nic, będziemy już lecieć.
Co?
Do zobaczyska.
Cześć.
Do zobaczyska, cześć.
Tak, do zobaczenia. Miłego wieczoru.
Miłego. Prawie, że miałem.
Też.